Masz ponad 40 lat i wciąż odczuwasz, że czegoś ważnego brakuje? Mimo największych starań widzisz te same stare rezultaty. Wyobraź sobie, że odkrywasz właśnie teraz, że wszystko, czego cię uczono o pieniądzach, sukcesie i wieku, było tylko ułamkiem prawdy. To, co zaraz ujawnię, może brzmieć absurdalnie. To zakwestionuje logikę, może nawet być niepokojące. Ale jeśli to zastosujesz, poczujesz zmianę, której prawie nie da się zignorować i znacznie szybciej niż myślisz. W wieku 40 lat lub więcej wielu wierzy, że wie wszystko o sobie, że ich obecna rzeczywistość jest niezmiennym, ostatecznym rezultatem minionych wyborów. Ale prawda jest inna. Istnieje ukryty, niewidzialny program, który po cichu kontroluje każdą decyzję, każdy impuls, każdą reakcję. Ten program to twój paradygmat. Jest on ukształtowany przez zestaw głęboko zakorzenionych nawyków i przekonań w twojej podświadomości. Dyktuje, co akceptujesz, co odrzucasz, ile uważasz, że zasługujesz na zarobienie, co uważasz za możliwe lub niemożliwe. Dlatego możesz dokładnie wiedzieć, co powinieneś zrobić, mieć dostęp do informacji i strategii, a mimo to nie działać. Problem nie leży w twojej sile woli, charakterze czy wysiłku. Problemem jest paradygmat. Ten paradygmat jest budowany od dzieciństwa. Każdy komentarz, jaki usłyszałeś na temat pieniędzy, każdy narzucony limit, każda wiara powtarzana przez twoich rodziców, nauczycieli i społeczeństwo ukształtowała mentalną formę, którą nosisz do dziś. W wieku 40 lat ta forma wydaje się tak naturalna, że nawet nie zdajesz sobie sprawy z jej istnienia. To tak jakby nosić okulary z przyciemnianymi szkłami, nie wiedząc o tym. Wszystko, co widzisz, jest filtrowane przez ten kolor. A dopóki nie zmienisz tego filtra, wyniki pozostaną takie same, bez względu na to, jak ciężko pracujesz. Sam tego doświadczyłem, kiedy jeszcze pracowałem w straży pożarnej, pracując długie zmiany, zawsze wyczerpany, wierząc, że wysiłku wystarczy. Nie brakowało mi siły woli ani inteligencji. To mój paradygmat mówił, bez słów. Możesz iść tylko tak daleko. W ten sposób inteligentni, doświadczeni i zdolni ludzie czują się uwięzieni, jakby wewnątrz niewidzialnego labiryntu. Ile razy mówiłeś sobie, wiem, że mogę zrobić więcej, a mimo to tkwiłeś w tym samym schemacie. Ile razy obiecywałeś sobie zmianę, robienie rzeczy inaczej, tylko po to, aby powtarzać te same nawyki w następnym miesiącu. To nie jest słabość. To programowanie. A programowanie można przepisać. Pierwszym krokiem do przerwania tego schematu jest uświadomienie sobie go. Oznacza to obserwowanie własnych myśli, nawyków i automatycznych reakcji, bez osądzania, po prostu uznając, że są to zaprogramowane odpowiedzi.
Zapytaj siebie, skąd wziął się ten pomysł, że zarabianie pieniędzy jest trudne? Kto powiedział, że po 40 nie można już zaczynać od zera? Te pytania wydają się proste, ale rozbijają paradygmat. W tych pęknięciach wchodzi światło. Zmiana paradygmatu nie następuje w pojedynczym akcie. To proces, ale zaczyna się od małych, świadomych gestów. Wybierz dzisiaj jeden nawyk, tylko jeden, który wyraźnie cię powstrzymuje. Może to być powracająca myśl o niedostatku, zwlekanie z czymś ważnym lub powtarzanie negatywnych zwrotów o pieniądzach. Zastąp ten nawyk czymś nowym, nawet jeśli na początku będzie to wydawać się niewygodne. Jeśli dzisiaj, zamiast myśleć „nie mam wystarczająco dużo pieniędzy”, powiesz „przyciągam zasoby i możliwości” i będziesz działać tak, jakby to była prawda, stopniowo zmienisz swój umysł na nowy wzorzec. Wyobraź sobie kogoś, kto całe życie wierzył, że stabilność jest wszystkim. W wieku 40 lat to przekonanie może być tak silne, że uniemożliwia wszelkie próby założenia firmy, zmiany kariery lub poszukiwania wyższej pensji. Ale gdy ta osoba zdecyduje się zakwestionować ten paradygmat, wyznaczy nowe cele, otoczy się nowymi informacjami i przykładami, jej mózg dosłownie zacznie tworzyć nowe połączenia. Neurobiologia pokazuje, że każda powtarzana myśl tworzy ścieżki neuronalne. Jeśli powtarzasz różne myśli, budujesz nowe ścieżki. To nie tylko inspiracja, to biologia. Widziałem to u setek ludzi. Zwykli pracownicy, którzy zmienili nawyki mentalne, złamali paradygmaty i stworzyli firmy, kariery i fortuny po 40. Nie odmłodnieli, ale stali się bardziej wolni. Zrozumieli, że paradygmat nie jest wyrokiem, ale systemem, a systemy można aktualizować. Ty też możesz to zrobić. Nie ma znaczenia, ile czasu minęło, ile razy poniosłeś porażkę. Kiedy zmieniasz korzeń, zmieniają się owoce. To, co wydaje się niemożliwe w wieku 40 lat, jest jedynie wynikiem lat powtarzania tego samego schematu. Zmień schemat, a niemożliwe rozpuszcza się. Nie musisz stać się inną osobą. Musisz tylko przeprogramować niewidzialną matrycę już działającą w tobie. Paradygmat nie jest karą, lecz źle skonfigurowanym narzędziem. Skonfiguruj go inaczej, a będzie działał na twoją korzyść. To ukryta moc, której większość nigdy nie odkrywa. A kiedy zaczniesz majsterkować przy tym systemie, przygotuj się. Twoi znajomi, koledzy i rodzina mogą zareagować. Nie opierają się twojej zmianie. Opierają się wpływowi, jaki twoja zmiana ma na nich. Ale jeśli wytrwasz, twoja nowa rzeczywistość wkrótce stanie się nową normą. Dokładnie to stało się ze mną, kiedy zostawiłem karierę strażaka, nie wiedząc, dokąd idę. Na początku słyszałem krytykę, ostrzeżenia, a nawet szyderstwa. Ale nie tylko zmieniałem pracę.
Zmieniałem paradygmat. A kiedy zmieniasz to, wszystko inne się zmienia. To jest punkt wyjścia dla każdej głębokiej transformacji. Rozpoznanie, że niezależnie od wieku, historii czy obecnych okoliczności, jeśli przeprogramujesz swój paradygmat, twoje wyniki nieuchronnie się zmienią. Stąd to, co wydawało się nieosiągalne, staje się kwestią czasu. A każdy nowy krok, każda nowa decyzja, każda nowa myśl pasuje do nowego wzorca mentalnego, który już cię nie ogranicza. Uwalnia cię. Decyzja jest punktem zwrotnym. Nie mówię o życzeniu, planowaniu czy mentalnym ćwiczeniu. Mówię o mocnej decyzji podjętej teraz, która nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Większość ludzi uważa, że sukces zależy od szczęścia, czasu lub zasobów. Prawda jest brutalniejsza i prostsza. Niezdecydowanie należy do głównych przyczyn porażek. Szeroko studiowałem, analizowałem osoby odnoszące sukcesy i te, które nie odniosły sukcesu, a różnica zawsze pojawia się w tym samym miejscu. Ci, którzy odnoszą sukcesy, decydują szybko i zmieniają swoje decyzje powoli. Ci, którzy zawodzą, wahają się, zwlekają i ciągle zmieniają zdanie. Możesz być inteligentny, pracowity i doświadczony, a mimo to nie robić postępów, po prostu dlatego, że twoje niezdecydowanie utrzymuje cię w stagnacji. Decyzja tworzy mentalne pole siłowe. Kiedy podejmuję nieodwołalną decyzję, coś w moim zachowaniu zmienia się natychmiast. Moje myśli dostosowują się do decyzji. Moje opcje zaczynają znikać na rzecz spójnych działań, a pomysły i możliwości, których potrzebuję, pojawiają się łatwiej. To nie jest ezoteryczna magia, to obserwowalna zasada. Pomyśl, podczas gdy wahasz się między może a kiedy mnie na to stać, twój mózg nadal szuka uzasadnień, aby nie działać. Ale jeśli powiesz z przekonaniem, zrobię X do daty Y, mózg zacznie szukać sposobów, aby to spełnić. Niezdecydowanie rozprasza energię, decyzja ją koncentruje. Zrób to krok po kroku, ale zrób to teraz. Po pierwsze, bądź konkretny. Niejasność jest największym wrogiem decyzji. Nie, chcę więcej pieniędzy, napisz dokładną kwotę i datę. Chcę 100 tysięcy dolarów więcej do 31 grudnia. Po drugie, ustal realistyczny, ale napięty termin. Krótkie terminy zamieniają intencje w działanie. Po trzecie, zobowiąż się publicznie, powiedz komuś, napisz to i podpisz. Zewnętrzna presja zmniejsza pokusę rezygnacji. Po czwarte, wyeliminuj natychmiastowe drogi ucieczki, wprowadź niewielkie koszty porażki, bezzwrotny depozyt, plan wymagający natychmiastowego rozpoczęcia. Po piąte, określ 3 konkretne działania i wykonaj je dzisiaj. Decyzja bez działania to teatr. Prawdziwa decyzja popycha cię do pierwszego kroku, a potem do drugiego i trzeciego.
Wiem, że pojawią się zastrzeżenia, ale nie mam pieniędzy, jestem za stary, co jeśli zawiodę? To wymówki, które umysł tworzy, aby uniknąć zmiany. Już wielu to powiedziałem, pieniądze rzadko są prawdziwym problemem, pomysł jest. Jeśli twój pomysł jest silny, a twoja decyzja mocna, zasoby pojawią się skądś. Widziałem to tysiące razy. Założyłem firmę sprzątającą bez doświadczenia i bez wykonalnego planu. Moja decyzja była prosta i bezwzględna. Zrobię to. Nie wiedziałem wszystkiego, ale zacząłem. W pierwszym roku firma wygenerowała ponad 100 tysięcy dolarów. To, co się zmieniło, to nie był szczęśliwy traf. To decyzja wprawiła mnie w ruch i otworzyła kanały, których nie mogłem przewidzieć. Emocja, którą pamiętam, to mieszanka zaskoczenia i ulgi, surowa radość z wiedzy, że mogę stworzyć własną rzeczywistość. Zapytaj siebie, ile okazji już wyparowało, ponieważ zbyt długo się wahałeś? Ile projektów zostało niedokończonych, ponieważ wolałeś czekać na właściwy moment? Prawda jest taka, że właściwy moment jest tworzony przez samą decyzję, a ponadto, kiedy podejmujesz decyzję, stawiasz czoła oporowi. Przyjaciele, rodzina i koledzy mogą wątpić, a nawet naśmiewać się z ciebie. Nie opierają się twojej transformacji, opierają się adaptacji, którą twoja zmiana wywołuje u nich. Jednak jeśli zawsze ulegasz, gdy napotykasz opór, oddasz kontrolę nad swoim życiem w ręce oczekiwań innych. Praktyczna metoda, której używam z osobami, które trenuję: określ kluczową decyzję na następne 30 dni. Napisz ją teraz na kartce i umieść ją w miejscu, w którym będziesz ją widzieć 3 razy dziennie. Zrób listę 5 działań, które potwierdzają tę decyzję i wykonuj co najmniej jedno dziennie. Pod koniec każdego tygodnia dokonaj przeglądu. Dostosuj powoli, jeśli to konieczne, ale nie porzucaj decyzji z powodu strachu lub powolnych początkowych rezultatów. Różnica między sukcesem a porażką zależy od wytrwałości po podjęciu decyzji, powolnego dostosowywania się, gdy jest to konieczne, a nie szybkiego porzucania z powodu strachu. Dla tych, którzy potrzebują dodatkowego bodźca, proponuję wyzwanie. Przez 60 dni wybierz konkretny cel i publicznie się do niego zobowiąż. Podejmij codzienne, małe kroki, które udowodnią twoją determinację. Koniec z odkładaniem na później. Po 60 dniach będziesz miał konkretne dowody na to, że twoja decyzja przyniosła zmiany, nowe kontakty, nowe dochody, nowe możliwości. Lub wyciągnąłeś cenne lekcje, nie pozostając w stagnacji.
Jeśli po 60 dniach nic się nie zmieniło, dokonaj ponownej oceny w oparciu o dowody, a nie strach. Podejmowanie decyzji to prosty, bezpośredni akt odwagi. To nie jest ślepy skok, to zaangażowanie, precyzja i natychmiastowe działanie. Prędkość Twojej decyzji dyktuje szybkość Twojej transformacji. Podejmij decyzję teraz. Podejmij decyzję, która nie pozwala na łatwy odwrót. I obserwuj, jak świat zaczyna się przebudowywać, aby ją pomieścić. Wszystko we wszechświecie wibruje. Nic nie jest statyczne. Każda myśl, emocja i intencja, którą emitujesz, ma swoją częstotliwość, a to ona determinuje to, co przyciągasz. Po 40 powszechne jest przekonanie, że możliwości zmniejszyły się lub że twoja zdolność do osiągania nowych rzeczy osłabła. Ale to nie jest fakt. To jedynie odzwierciedlenie częstotliwości, z jaką działa twój umysł. Jeśli twoja energia skupia się na niedostatku, strachu i żalu, będziesz kontynuował dostrajanie się do doświadczeń, które to potwierdzają. Zmień częstotliwość, zmień wynik. Pomyśl o starym radiu. Kręcisz pokrętłem, aż znajdziesz czystą stację. Muzyka nie zaczyna istnieć dlatego, że obróciłeś pokrętłem. Już była w powietrzu, tylko czekała na twoje dostrojenie. Myśl jest taka sama. Obfitość, dobrobyt, zdrowie, miłość. Wszystko już istnieje na określonych częstotliwościach. Jeśli nie słyszysz tej muzyki w swoim życiu, to nie dlatego, że nie istnieje. To dlatego, że nie dostosowałeś swojego wewnętrznego pokrętła. Brzmi to mistycznie, ale ma praktyczne podstawy. Gdy zmieniasz swój wzorzec myślenia i emocji, twój mózg filtruje inne informacje. Twoje zachowanie się zmienia. Zauważasz możliwości, które wcześniej ignorowałeś i zaczynasz działać inaczej. Myśli są najpotężniejszą formą energii, jaką posiadamy. Badania z zakresu fizyki, neuronauki i psychologii pokazują, że umysł wpływa na ciało, zachowanie, a nawet decyzje finansowe. Specyficzne wizualizacje i konsekwentne afirmacje zmieniają sieci neuronowe, aktywują obszary mózgu związane z nagrodą i podejmowaniem decyzji oraz wzmacniają wzorce działania. Mówiąc prościej, twój mózg przygotowuje się na przyszłość, którą wizualizujesz. To wyjaśnia, dlaczego ludzie skupiający się na problemach mają tendencję do znajdowania więcej problemów, a ludzie skupiający się na rozwiązaniach mają tendencję do znajdowania ścieżek. To nie magia, to programowanie neurologiczne związane z częstotliwością emocjonalną. Sam doświadczyłem tego, gdy zacząłem rozwijać swoją karierę.
W tym czasie brakowało mi zasobów, ale miałem ogromne pragnienie, aby wyjść poza to, co wydawało się możliwe. Zamiast myśleć, pewnego dnia tego dokonam, zacząłem mentalnie żyć na poziomie, którego pragnąłem. Widziałem siebie podróżującego, wygłaszającego wykłady, mającego globalny wpływ. Działałem tak, jakbym już był na tej częstotliwości. Ta zmiana nie przyniosła natychmiastowych rezultatów, ale przyniosła znaki, niespodziewane zaproszenia, pojawienie się odpowiednich ludzi i nowe możliwości. Było to tak, jakby świat zreorganizował się, aby odpowiadać temu, co emitowałem. Aby zastosować to w swoim codziennym życiu, zacznij od zidentyfikowania dominującej częstotliwości swoich myśli. Czy mówisz więcej o braku, czy o wdzięczności? O problemach, czy o rozwiązaniach? O strachu, czy o pozytywnym oczekiwaniu? Zapisz swoje powtarzające się myśli w ciągu dnia i obserwuj wzorzec. Następnie świadomie wybierz nową częstotliwość. Jeśli chcesz obfitości, powtarzaj konkretne afirmacje. Wizualizuj konkretne wartości i sytuacje. Działaj tak, jakbyś już je osiągnął. Bądź szczegółowy. Nie wystarczy powiedzieć: chcę więcej pieniędzy. Określ ile, kiedy i w jakim celu. Mózg reaguje na jasność, a nie na dwuznaczność. Innym istotnym krokiem jest dostosowanie emocji do wizualizacji. Nie ma sensu mówić, że chcesz dobrobytu, odczuwając jednocześnie winę lub strach. Emocja to klej, który utrwala myśl w podświadomości. Na przykład przed snem wizualizuj swój cel tak, jakby już się wydarzył. Poczuj satysfakcję, wdzięczność, lekkość. To ćwiczenie, powtarzane codziennie, głęboko zmienia twoją częstotliwość mentalną. Prawdopodobnie doświadczyłeś czegoś podobnego, intensywne myślenie o kimś, a ta osoba nagle dzwoni. To prosty pokaz mentalnego dostrojenia. Kiedy mocno o czymś myślisz, wysyłasz wzorzec wibracyjny. Wszechświat, ludzie i okoliczności odpowiadają na ten wzorzec. Wyobraź sobie zastosowanie tego nie tylko do losowych sytuacji, ale celowo, do celów finansowych, związków, zdrowia. I nie chodzi tylko o powierzchowną, pozytywną myśl. Chodzi o świadome wybieranie wzorca mentalnego i emocjonalnego, który odpowiada temu, czego chcesz doświadczyć. Kiedy utrzymujesz tę częstotliwość, zaczynają do ciebie płynąć właściwe informacje, pomysły i działania. Twoja uwaga staje się selektywna i potężna. Postrzegasz rozwiązania, które wcześniej były niewidoczne. Po 40 ta praktyka nabiera jeszcze większego znaczenia. Zgromadziłeś doświadczenia, przekonania i wspomnienia.
Twój mózg ma silne ścieżki neuronowe, ale ma też plastyczność, zdolność do tworzenia nowych ścieżek. Nawet po dziesięcioleciach możliwe jest przekształcenie swojego umysłu. Na tym polega wpływ. Zmiana częstotliwości nie tylko przyciąga zewnętrzne rezultaty, ale także odnawia twoją wewnętrzną witalność, ponieważ budzi motywację, jasność i skupienie. Aby wprowadzić to w życie teraz, wybierz konkretny cel i określ odpowiadający mu wibracyjny sygnał. Na przykład, jeśli chcesz podwoić swoje dochody w ciągu 12 miesięcy, wizualizuj siebie otrzymującego tę kwotę. Zaplanuj jej wykorzystanie. Poczuj emocje, jakbyś już tego dokonał i działaj codziennie jak ktoś, kto już działa na tym poziomie. Ta spójność między myślą, emocją a działaniem tworzy potężne pole, które przyciąga niezbędne warunki. To nie jest gra w lotto, to proces. Im bardziej konkretny, konsekwentny i zaangażowany emocjonalnie jesteś, tym szybciej następuje zmiana. To jest moc częstotliwości mentalnej. Kiedy to zrozumiesz, zdajesz sobie sprawę, że wiek, historia czy okoliczności nie są trwałymi przeszkodami. To tylko stare częstotliwości czekające na zmianę. A zmieniając je, nie tylko zmieniasz swoje rezultaty, zmieniasz siebie od wewnątrz na zewnątrz, stając się kimś, kto myśli, czuje i działa na poziomie, na którym twoje marzenia już się spełniają. Czy zauważyłeś, jak wiele osób żyje tak, jakby znajdowały się w tle, zawsze pomagając bohaterowi, zawsze klaszcząc, ale nigdy nie zajmując centralnego miejsca? To wygodna pozycja, ponieważ unika ryzyka. Nie musisz błyszczeć, nie musisz popełniać błędów, nie musisz stawiać czoła krytyce, ale ten cichy wybór ma wysoką cenę. Tracisz scenariusz własnego życia, tracisz możliwości, tracisz inicjatywę, tracisz szacunek do siebie. Zastanów się, ile razy zaakceptowałeś mniejszą rolę, aby uniknąć konfliktu? Ile razy przestałeś walczyć o coś, czego pragnąłeś, ponieważ nie był to odpowiedni czas lub to nie dla mnie? Te odpowiedzi wskazują na wzorzec. Osoba zadowolona z roli aktora drugoplanowego rzadko rozwija nawyki i zachowania przywódcze. Bycie bohaterem to nie arogancja, to odpowiedzialność. To decyzja, że twoje życie zasługuje na priorytet, a następnie działanie zgodnie z tym. Zaczyna się od małych decyzji, wybierania tego, co mówisz o sobie, odmawiania rozmów, które umniejszają twoją wartość i poświęcania czasu na działania, które prezentują wersję siebie, którą chcesz, aby istniała.
Dotyczy to postawy, języka, wyboru towarzystwa i sposobu zarządzania pieniędzmi i czasem. To coś praktycznego, mierzalnego. Bohater tworzy listy, ustala terminy, podejmuje kalkulowane ryzyko, szuka mentorów i wystawia się na nowe kultury i idee. Aktor drugoplanowy czeka na pozwolenie. Bohater tworzy własne pozwolenie. Pamiętam kobietę o imieniu Peggy McCall. Jej historia wywarła na mnie głęboki wpływ. Była kompetentna, zarabiała dobrą pensję z napiwków w barze, miała bezpieczeństwo i rutynę, ale w niej żył mały, genialny pomysł. Centrum szkolenia psów, marzenie, które wydawało się głupie dla tych, którzy widzieli tylko stabilność w jej pensji. Kiedy rozmawialiśmy, można było zobaczyć jej ból z powodu porzucenia stałego dochodu. Można było też zobaczyć światło kogoś wyobrażającego sobie inną ścieżkę. Musiała stawić czoła oporowi własnej rodziny, strachowi przed utratą bezpieczeństwa finansowego i wstydowi z powodu porażki. Ale podjęła działania bohatera. Zaprojektowała swój minimalny plan wykonalny, porzuciła wymówki, ukończyła krótki kurs i zaczęła. Na początku były łzy, strach i tęsknota za starymi dniami. Potem pojawił się śmiech i wdzięczni klienci. Dzisiaj ma firmę, która odzwierciedla to, kim naprawdę jest. Emocja, którą wyraźnie pamiętam, to mieszanka łez i ulgi, ponieważ przeszła z roli statystki do twórcy własnego show. Ta transformacja nie wyniknęła z przypadku. Wyniknęła z tego, że zdecydowała się objąć główną rolę i wykonywała proste, wystarczające i wytrwałe działania, których ta rola wymagała. Jeśli chcesz wznieść się do roli bohatera, przeprowadź dzisiaj dokładny audyt w trzech obszarach. Z kim spędzasz czas, co konsumujesz, informacje, rozrywkę, rozmowy i co robisz w ciągu pierwszych 2 godzin dnia. Te trzy rzeczy determinują więcej niż myślimy. Badania z zakresu psychologii społecznej pokazują, że nawyki i wyniki kształtowane są przez środowisko i ludzi wokół ciebie. Masz tendencję do myślenia i działania jak ci, z którymi się zadajesz. Dlatego zacznij od posprzątania swojej sceny. Usuń opinie, które umniejszają twoje marzenia. Dodaj przykłady, które poszerzają twoją wizję. Zastąp rozmowy o zemście pytaniami zorientowanymi na rozwiązanie. Pamiętaj też, że objęcie głównej roli wymaga radzenia sobie z wewnętrznymi i zewnętrznymi zastrzeżeniami. Wewnętrznie poczujesz strach, wątpliwości i bezwartościowość. Zewnętrznie usłyszysz dobrze intencjonalne porady, aby nie ryzykować.
Obie są normalne. Sekret tkwi w planowaniu. Zapisz 3 praktyczne argumenty na każdy zarzut – finansowy, logistyczny i emocjonalny, i miej je pod ręką. Kiedy ktoś powie, to zbyt ryzykowne, odpowiedz faktami. Odłożyłem 10 tysięcy złotych na start, mam gotowe 20 lekcji i przetestowałem koncept na 50 klientach. Jasność neutralizuje lęk innych i twój własny. Konkretne praktyki, które zamieniają postacie drugoplanowe w protagonistów. 1. Napisz scenariusz swojego idealnego dnia, od przebudzenia do wieczora, z uwzględnieniem szczegółów sensorycznych. Rób to przez tydzień i dostosowuj. 2. Twórz mikrowybuchy przywództwa. 3 cotygodniowe działania, które podjąłby tylko protagonista, na przykład wygłoszenie prezentacji, poproszenie o podwyżkę, uruchomienie minimalnego produktu wykonalnego. 3. Publicznie odsłoń się na małe słabości. Post, krótki film, szczera rozmowa. Widownia i wstyd zmniejszają się, gdy mądrze stajesz się widoczny. 4. Zrób audyt wpływów. Zidentyfikuj 3 osoby, które wzmacniają twoje poczucie niepewności i 3, które poszerzają twoje możliwości. Spędzaj więcej czasu z tymi drugimi. 5. Zainwestuj symboliczną kwotę w siebie. Kurs, nazwa domeny, prototyp. Akt płacenia za siebie sygnalizuje, że cenisz siebie. Teraz praktyczne i szczegółowe ćwiczenie, które możesz zacząć już dziś. 1. Po przebudzeniu napisz finansową intencję na dzień. Coś konkretnego. Na przykład znajdę dziś co najmniej jedną okazję do zarobienia 100 złotych. Bądź realistyczny. 2. Po otrzymaniu jakiejkolwiek kwoty wykonaj rytuał. Podziękuj, zapisz to i przydziel zgodnie ze swoim systemem. 3. Wieczorem zapisz 2 dowody z dnia, które pokazują, że byłeś lepszym gospodarzem dla pieniędzy. E-mail, kontakt, dokonane oszczędności. Powtarzaj to przez 30 dni. Zauważ, poprzez zapisywanie trenujesz swoją uwagę na znaki, które wcześniej umykały, a gdy pojawią się wewnętrzne zastrzeżenia to ezoteryczne, nie mam czasu. Odpowiedz logistyką. Rytuał trwa krócej niż minutę. Codzienny zapis zajmuje 5. Kosztem jest twój opór. Aby zneutralizować opór zewnętrzny, przyjaciół, którzy wyśmiewają lub rodziny, która kwestionuje, podziel się swoim eksperymentem jako projektem naukowym. Testuję rutynę przez 30 dni, pokażę Ci wyniki później. To zmniejsza krytykę i zwiększa odpowiedzialność. Na koniec wyzwanie, które naprawdę testuje zmianę. Przez 60 dni stosuj protokół Witamy pieniądze. Rytuał wdzięczności za każdy napływ, codzienne zapisywanie i świadome przydzielanie każdej kwoty.
Dodaj element symbolicznego dawania, nawet 1%. Gdy dajesz, potwierdzasz, że przepływ jest cykliczny, dawanie i otrzymywanie należą do tego samego procesu. Po 60 dniach porównaj swoje wewnętrzne postawy, emocje dotyczące pieniędzy i naturalnie zewnętrzne znaki. Jeśli nic się nie zmieni pod względem napływów, coś cenniejszego się zmieni. Twoja odwaga i jasność w kwestii finansów. A to prędzej czy później zmienia rezultaty. Zdziw się, widząc, że to, co wydawało się sztywne i niezmienne, jest w rzeczywistości doskonale plastyczne. Zmienianie sposobu, w jaki odbierasz pieniądze, to nie udawanie. To puszczanie starych historii i zachowywanie się w sposób, który pozwala wszechświatowi i ludziom reagować inaczej. Kiedy zapraszasz i dziękujesz, przepływ odpowiada. Spróbuj i poczuj ulgę z posiadania pieniędzy, które płyną do domu, w którym są mile widziane. To, co właśnie usłyszałeś, to nie odległa teoria. To prawdziwa mapa do zmiany twojego życia, niezależnie od wieku czy obecnej sytuacji. Najważniejszy punkt tego filmu jest prosty i potężny. Wszystko zaczyna się w tobie, w tym, jak decydujesz, myślisz i stawiasz się na świecie. Kiedy zmieniasz swój paradygmat, podejmujesz decyzje stanowczo, stroisz swój umysł na właściwą częstotliwość i zaczynasz traktować pieniądze i okazje jako sprzymierzeńców, gra się zmienia. To prawdziwa ukryta moc. Kontynuuj wchłanianie tych treści, ponieważ następny film, który pojawi się na ekranie, zabierze cię na kolejny szczebel ewolucji twojej mądrości, abyś stał się o 1% lepszy niż jesteś teraz. Bardzo dziękuję za to, że dziś tu byliście ze mną, a ja będę czekał na was w następnym filmie.